Witam serdecznie, kochani, w moim nowym filmie. Dzisiaj popatrzymy sobie na taki stary model, który dzisiaj znalazłem w kurzu, zakurzony, na strychu, w rzeczach. I powiem wam, że to były najlepsze modele, jakie były, bo były trwałe, przyciski były wyczuwalne. Jak telefon spadł, ekran nam nie pękał, nic się mu nie działo, był wytrzymały, potrafił przeżyć przez, przejść przez wszystkie sytuacje. Miał tutaj mia-, miał specjalną blokadę klapki. Można było wymienić baterię, zmienić kartę, mieć dostęp do pamięci i mieć jeszcze nawet aparat. Wtedy ten aparat naprawdę robił robotę, ponieważ tu klapka się niestety teraz troszeczkę zacina, ale ja mam na to sposób i my ją sobie otworzymy i zobaczmy sobie, jaki to był piękny obiektyw. Coś wspaniałego. Ten aparat naprawdę robił dobre zdjęcia. Nie mówiąc o filmach, bo wtedy filmy nawet nie były brane pod uwagę, ale ta konstrukcja i ten sprzęt naprawdę super działał. Oraz miał jeszcze więcej zajebistych cech, o których na razie może nie będę mówił. Ale te przyciski to wszystko. Ogólnie ten rozmiar, ten telefon jest bardzo mały, już z nowych typów telefonów, ale nawet przy tym małym telefonie ten telefonik to jest praktycznie miniaturka, a pomimo to używało się go bardzo komfortowo. Bardzo, bardzo komfortowo. Był, miał specjalny przycisk na aparat i na filmy. Oczywiście teraz jest unieruchomiony z uwagi na to, że nie ma baterii włożonej, ale może sobie znajdziemy baterię i możemy go sobie po prostu uruchomimy. Jeżeli się uda, oczywiście uruchomimy, a jeżeli się nie uda uruchomić, to właśnie w tym odcinku zapraszam, ja go chcę po prostu rozkręcić. Mam specjalny śrubokręt, kupiłem w czasach świetności tych telefonów tego rozmiaru i to jest specjalny Torx, być może nawet pasujący. I oczywiście pasujący pod ten wymiar tych śrub, więc może się posiłkuję również filmami na YouTube i dostaniemy się tutaj do, do tej klapki. Z tego co pamiętam, jeszcze kiedyś go otwierając, tutaj wystarczy dobrze to podważyć czymś, co nam nie odpryśnie. Ja zaraz sobie pójdę po nóż i zrobimy sobie tutaj e, retrospekcję tego sprzętu, ponieważ on leżał na strychu z piętnaście lat. No, może mniej, może dwanaście, może dziesięć, ale naprawdę konstrukcja była super, konstrukcja była świetna, wszystko działało pięknie i żyć się chciało wtedy.
Życzę nam również teraz takich czasów, jak wtedy, żeby sprzęt wykonany służył zadaniom do niego przeznaczonym, a nie inwigilował ludzi, śledził, wysyłał reklamy, spowalniał oprogramowanie, blokował rozmowy, wyłączał się, resetował, psuł, niszczył, pękał ekrany, niszczył i wyciągał pieniądze od ludzi z kieszeni. Oraz po roku wymiana na nowy jak śmieć. Ponieważ taki styl podejścia do, styl podejścia do życia może się przenosić również na inne sytuacje życiowe, doprowadzając do całkowitego zatracenia kultury, obyczajów, ludów zamieszkujących dany obszar świata, mający, cechujący się pewnymi wartościami swoimi, wcześniej występującymi, niestety ulegającymi na skutek zatraceń i przyjęcia tych chorych zapędów wielbiących smartfony. Więc zapraszam sobie do dalszego ciągu tutaj tych prac wykonawczych. Już właśnie sobie szukam tej karty pamięci, która tutaj była do niego i ona działała i działa do dziś niesamowicie, ponieważ stosowałem ją używając przejściówki specjalnego adaptera do kart pamięci, ponieważ bo to nie jest ten typ karty, co dziś używamy i to niestety nie pasuje, nie jest tym samym, ponieważ producenci tak jak dziś kombinowali, tak jak iPhone ma inną ładowarkę, inny typ wejścia, tak samo wtedy były dwa typy kart, były microSD stosowane na szeroką skalę i były M dwa przez Sonego promowane, żeby zrobić swój własny rynek i kasę na tym. I tu właśnie taka karta, jak widzimy, w nasz slot bez problemu działa. Z wyjęciem jest troszeczkę większy kłopot. Tutaj nasza obudowa uległa, uległa uszkodzeniom, ale nie, do, nie doprowadzającym do zupełnego stanu niesprawności. Więc mamy komplet. Jeszcze sobie skompletuję baterię i może uda się zrobić o tym. No i działamy sobie z nim. Pierwsze co, zdejmujemy osłonkę. Mamy dostęp. Zdejmujemy klapkę. Aha, nie w tą stronę, tylko w tą stronę. Zawsze zapominałem o tym. I zdejmujemy nasze cztery śruby mocujące obudowę z przednim panelem, tak zwanym wnętrzem telefonu komórkowego marki Sony Ericsson, bardzo popularnego modelu telefonu komórkowego. Proszę, proszę bardzo, jak one łatwo się wykręcają, mając do tego odpowiednie dostosowane narzędzie precyzyjne.
Prace postępują w zatrważającym tempie. Dobra, mamy tutaj odkręcone tych parę śrubunek. Oczywiście zawsze może się nadarzyć, że są gdzieś jeszcze dodatkowe kochane śrubki ukryte, ale biorąc pod uwagę stan rzeczy, możemy spróbować odchylić odkręcone część obudowy. Jak widzimy, coś tam krzekocze, coś skrzeczy, coś nie chce nam puścić, coś innego nam trzymie, ale mimo wszystko siła razy masa daje efekt i rodzi nam się po prostu nowe wydarzenie w naszym życiu, czyli możliwość zdjęcia przedniej obudowy telefonu. Jak widzimy, nastąpiła rewolucja tej sytuacji, tego systemu działań, który miał na celu wywołać właśnie tą reakcję. Jest ona, być może nawet określić, za udaną. I ten przedni panel zaraz wyląduje w zlewie, zostanie wyszorowany, wyszczotkowany i doprowadzony do statusu wyjątkowości swojej narodowości pochodzącej. Zapraszam do dalszego etapu kręcenia tego materiału. Jak widzimy, właśnie wyjąłem nasz głośniczek, ale po, po przejrzeniu, ja pamiętam właśnie jeszcze jak go używałem, coś mi ten głośniczek nie chodził, co spowodowało przestanie używania tego sprzętu, gdyż on jest uszkodzony. Jedna tutaj nasza nóżka zwyczajnie nie łączy i należałoby go po prostu wymienić, ponieważ próba naprawy może naprawdę przysporzyć znaczną ilość kłopotów, nadmierną ilość kłopotów. Niemniej wezmę to pod uwagę. Lecimy dalej z tym. Jak widzimy, ten telefon można zwyczajnie wyjmować z korpusu bez jakichś dodatkowych problemów. Nasz korpus trafi do wyczyszczenia, do oczyszczenia tych wszystkich krawędzi powodujących problem z czyszczeniem tego elementu. Być może nawet i wymienić taki korpus, jeżeli one w ogóle są jeszcze dostępne. Chociaż posiada, posiadanie oryginalnych części zawsze jest plusem i na korzyść tego właśnie statusu. Mamy tu przyciski. Nawet nie wyjmowałem tutaj maskownicy naszego portu podczerwieni, który jest tutaj u, który jest tutaj umiejscowiony. Widać go tutaj, te dwa wypustki.
A tu mamy głośniczek. Taki właśnie, takich rozmiarów. Takich naszych rozmiarów. Antenę mamy dosyć sporą, czyli praktycznie wszystko jest zbudowane na płycie głównej, wokół niej poukładane i ten typ montażu bardzo dobrze służył, a wielkość aparatu również zachwyca swoim wyglądem. Ciekawe, czy on podlega wymianie, bo myślę, że tak, że jest tu po prostu wciśnięty. Więc tu on akurat jest sprawny, więc nie, nie, nie wymaga konieczności wymiany. Również mamy dosyć prosto możliwość wymiany tego oto korpusu trzymającego głośnik i nasz, nasze diody doświetlające. Bardzo dobrze jest to zbudowany system, tutaj łączony tasiemką do portu na płycie sterującej. A od głośniczka mamy kabel tutaj, którego należałoby odpiąć, ale ja nie, nie jestem zmuszony do wymiany tego. Jedynie głośniczek naszego, naszego przodu powinien zostać wymieniony. A jeżeli chodzi o mikrofon, to chyba jest on tutaj umiejscowiony. Jak zaraz zerknę na przedni panel, to dostrzegę miejsce występowania mikrofonu, czyli mi się wydaje, tu mamy mikrofon. Całość należałoby przedmuchać po prostu sprężonym powietrzem, co zrobię. A to wszystko doczyszczę. No i już mamy przygotowane nasze elementy do dalszej naszej ekspansji. Były właśnie wyprane pod bieżącą wodą i ten efekt prania jest bardzo wyraźnie widoczny w jakości czystości wszystkich wyszczotkowanych elementów za pomocą narzędzia czyszczącego.